Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka. Ja nazywam się Cezary Wilk. Dzisiaj kilka tematów, między innymi głośny już wywiad dla portalu meczyki kropka p l Grzegorza Krychowiaka i, i jego stosunek jak i do całego występu reprezentacji, jak i do słynnych już premii. Co na ten temat wiemy, co ja osobiście sądzę, jak to też odczytuję. Myślę, że, że to może być ciekawe, a także sam termin rozgrywanie, rozgrywanego turnieju, czyli Mistrzostw Świata. Czy to jest odpowiedni moment na rozgrywanie Mistrzostw Świata, czy też może warto wrócić do tego standardowego letniego terminarza? O tym wszystkim dzisiaj zapraszam serdecznie. Rozpoczynamy od tematu gorącego w polskich mediach z pewnością. Grzegorz Krychowiak zdecydował się wystąpić publicznie poprzez portal meczyki kropka p l, dla którego udzielił wywiadu. Myślę wywiadu, w którym mówi szczerze i to jest pierwszy punkt, za który należy chwalić, bo w takim momencie wystąpić publicznie, powiedzieć o tym, co się sądzi na dane tematy, na tematy trudne, na tematy, które na pewno stawiają kadrę w świetle mało optymistycznym. Do tego cała saga z Czesławem Michniewiczem. Wiadomo, że niewykorzystana ta możliwość przed P- przez P Z P N przedłużenia takiego automatycznego kontraktu z Czesławem Michniewiczem, więc wiele na to wskazuje, że mimo wszystko pojawi się nowy szkoleniowiec i właśnie do tego Grzegorz Krychowiak, Krychowiak, przepraszam, zabiera głos. Podzielę tą, ten aspekt, że tak powiem, na dwa warianty. Pierwszy to, to porozmawiamy przede wszystkim o tym, co sądzi na temat występu piłkarskiego i myślę, że to jest esencja w sumie tego kanału i to, o czym tu rozmawiamy, ale też trudno się nie odnieść do tematu premii, który tutaj absolutnie grzeje wszystkich i chyba też słusznie, bo o tym należy rozmawiać, o tym trzeba zabierać głos i stawiać, stawać po konkretnej stronie, bo takich tematów też nie można omijać i, i chować uszu po sobie i udawać, że nic się nie wydarzyło. Także o tym też na pewno pogadamy. No i przede wszystkim, tak jak wspominałem, później o tym samym mundialu. Czy ten termin zimowy, czy ten mundial zimowy w ogóle, jeśli można by go tak nazwać, czy to ma sens. Ale zaczynamy od Grzegorza Krychowiaka, tak jak opowiadałem. Po pierwsze, jeśli chodzi o aspekt piłkarski, absolutnie zgadzam się z Grzegorzem Krychowiakiem, który tłumaczy jak gdyby postawę drużyny, że była ona tak defensywna. Po, po pierwsze, była nastawiona na wynik, po drugie, doskonale znają swoje możliwości piłkarskie i wiedzą, że pewnych rzeczy nie przeskoczą w tydzień, dwa lub nawet w pół roku, że na to wszystko potrzeba czasu, żeby zdobywać punkty, żeby osiągać wynik, a wynik dla niego był najważniejszy, jak i dla całej drużyny, taką wersję przedstawia Grzegorz Krychowiak, to musieli zagrać defensywnie, to musieli patrzeć na to, żeby przede wszystkim nie stracić bramki. I tu Grzegorz Krychowiak mówi, że ze swoich zadań wywiązał się dobrze i jest zadowolony z tego, jak się zaprezentował i jak pokazał się w kontekście wielu słów krytycznych o tym, że Grzegorz Krychowiak wyjeżdżając do ligi dosyć egzotycznej z naszej perspektywy absolutnie się nie skończył i w tej kadrze może jeszcze grać. I tu, jak powiedziałem, zgadzam się z Grzegorzem Krychowiakiem, gdybym był obecnie e, piłkarzem. Gdybym to wszystko oceniał z perspektywy piłkarza, gdybym był e, tam na miejscu, gdybym w tym wszystkim uczestniczył od środka, tak jak wam mówię, człowieka, który, który to wszystko widzi, który to czuje, który ma ze sobą dookoła tą presję e, i tak też było przez wiele lat. Oczywiście nie ten poziom, ale, ale mniej więcej porównując porównując dane momenty. Piłkarz, to już wam kiedyś mówiłem, przede wszystkim myśli o wyniku i wie, że z tego wyniku będzie rozliczany. Oczywiście kontekst ładnego grania i tak dalej istotny, natomiast podkreśla to Krychowiak, że on przez to swoje doświadczenie, przez tyle lat, ile jest w futbolu, nauczył się absolutnie, że przede wszystkim wynik. Jeżeli wyniku nie da się połączyć z kwestią estetyczną, to on obstaje przy wersji optymistycznego, pozytywnego wyniku. I tu absolutnie w stu procentach się podpisuję, że piłkarz tak myśli. Przynajmniej dziewięćdziesiąt procent piłkarzy, tych, których ja znałem, właśnie do tego tak podchodzili, łącznie ze mną. Więc tutaj absolutna zgoda. Natomiast to, że te mecze mnie się nie podobały już jako człowiekowi siadającemu przed telewizorem, to jest inny aspekt. Natomiast tak jak wam mówię, no Grzegorz Krychowiak ocenia to absolutnie ze swojej perspektywy. On nie może się zamienić nagle w kibica i spróbować przeanalizować to jako fan piłki nożnej polskiej reprezentacji, czy jemu ten turniej się podobał, czy nie. On nam mówi to, jak czuł od środka, jaka była presja, jakie były cele tego turnieju, czyli przede wszystkim wyjście z grupy. I tu jakby wypełnił swoje zadanie i na tym kończy się rola Grzegorza Krychowiaka w reprezentacji i tak ją postrzega i absolutnie ma do tego prawo, tak jak każdy kibic ma prawo do tego, żeby usiąść przed telewizorem i mecz reprezentacji Polski spędzać w fajnej atmosferze, oglądając futbol, w którym coś się dzieje, a nie takie spotkania jak z Meksykiem czy z Argentyną. Także jak gdyby ta wersja sportowa absolutnie w wykonaniu Grzegorza Krychowiaka mi się, dla mnie się broni, jeśli oceniałbym ją z perspektywy piłkarza, natomiast z perspektywy człowieka siedzącego przed telewizorem i kibicującego, myślę, że trudna jest do za, zaakceptowania. Natomiast y, myślę również, że ważną kwestię poruszył, y, użył takiego sformułowania, że ani y, dziennikarze, ani eksperci, ani kibice nie będą decydować, kiedy Grzegorz Krychowiak ma kończyć grę reprezentacyjną. I z założenia jest to dobra formuła i dobra teza, bo oczywiście nikt nie może wejść w jego buty, nikt nie może nakazać mu zakończenia kariery, może to zrobić jeden, drugi, trzeci trener, nie powołując go do reprezentacji. Oczywiście mówię o karierze reprezentacyjnej i absolutna zgoda. Natomiast wydaje mi się trochę, że, że tutaj być może źle odczytuję te słowa, jeśli tak, to, to przepraszam, nie ma tematu. Natomiast wydaje mi się, że tu jest lekka taka szpileczka właśnie do tych wszystkich, całego naszego społeczeństwa piłkarskiego, które analizuje, stara się krytykować, chwalić i tak dalej. I właśnie o tą krytykę chyba tutaj Grzegorz Krychowiak trochę ma z nią problemu, co jest rzeczą jak gdyby naturalną. No wiadomo, że nikt nie lubi krytyki, każdy, nawet piłkarz, ilekroć wam będzie mówił, że on tego nie czyta, jego to nie interesuje, on jest poza tym, gdzieś to do niego dociera, tym bardziej w dzisiejszych czasach. Kiedyś był tylko przegląd sportowy i wszyscy piłkarze mówili, że nie, nie, ja tego nie czytam, ale jak przychodziłem rano z przeglądem sportowym do, do klubu, czy to na śniadanie, czy, czy do szatni, to zawsze każdy się dosiadał, czytał, sprawdzał noty i tak dalej, i tak dalej, więc każdy się tym interesuje. Gdzieś ta opinia o nas samych dla ludzi jest absolutnie ważna. I też myślę, że, że Grzegorz Krychowiak jak gdyby musi się z tym pogodzić, że grając dla reprezentacji, będąc jednym z liderów tej drużyny, chcąc nie chcąc, tak, tak Grzegorza Krychowiaka absolutnie powinniśmy nazywać, na to zasłużył przez już dłuższy czas i zresztą jego status jest absolutnie klarowny. To jest jeden z najbardziej doświadczonych piłkarzy tej reprezentacji, więc krytyka, dziennikarze też są od tego, żeby tej krytyki szukać, pozwalać sobie na nią, czy trafnie, czy nie, to już jest jak gdyby decyzja słuchacza, widza, czytelnika, jak on to zinterpretuje, jak on to odbierze. Natomiast dziennikarz wydaje mi się, że właśnie musi poszukać, musi postarać się pokazać te wszystkie za i przeciw dla odbiorcy. I w tym, z tego też płynie krytyka. Natomiast sportowiec jak gdyby absolutnie nie może się na to obrażać i tym denerwować. Ale jeszcze raz, mówię wam to dzisiaj z perspektywy człowieka, który już pięć sześć lat, już nawet nie pamiętam dokładnie ile, w tą piłkę nie gra, który sobie siedzi spokojnie i patrzy na to wszystko z boku. O wiele trudniej byłoby mi tak powiedzieć, gdyby siedział tak w, tam w środku, gdyby to wszystko dotykało mnie bezpośrednio. Dlatego miejcie często na to e, po prostu dystans. Zarówno ci, którzy są, e, e, są krytykowani, jak właśnie e, w tym wypadku Grzegorz Krychowiak, jak ci, ci z drugiej strony, żeby każdy miał taki zdrowy dystans do tego wszystkiego, żebyśmy się nawzajem nie niszczyli, ale żebyśmy z tej krytyki gdzieś wyciągali jakieś pozytywne kwestie. Ale myślę, że to ta sama formuła właśnie, że, że to on zdecyduje o tym, pokazuje jego pewność siebie, jego taką zdrową pewność siebie, zawodnika, który jest w tej reprezentacji już długo, który zna swoją wartość w tej reprezentacji i który może sobie pozwolić na takie słowa. Ja odebrałem je absolutnie pozytywnie, z taką lekką nutką dygresji a propos właśnie tej krytyki, żeby ona się pojawiała może rzadziej, może bardziej była przeanalizowana.
Czy tu Grzegorz Krychowiak ma rację? To już absolutnie każdy niech sobie zdefiniuje na swój sposób. Mnie się wydaje, że troszeczkę więcej dystansu do siebie, a i tak liczby, wyniki i to, co Grzegorz Krychowiak dla reprezentacji zrobił, absolutnie go broni. Tutaj żadna dygresja, żadna złośliwość z jego strony nie jest potrzebna. Natomiast jeśli przesunęlibyśmy się do tej fazy, że tak powiem, całej tej rozmowy dla, dla meczyków kropka p l i w kontekście premii, no to moim zdaniem tam Grzegorz Krychowiak poległ na całej linii i zapewne miał dobre intencje, zapewne chciał to przedstawić w taki dobry, zdrowy, naturalny, szczery sposób. Natomiast wydaje mi się, że w tym kontekście, jeśli jakikolwiek piłkarz po tej całej sytuacji, po, po tych meczach, po tym jak one zostały odebrane, później po tej całej, jak chcemy, jak chcemy mówić, możemy aferze, która, która wyskoczyła, jeżeli będzie wychodził i próbował w jakikolwiek sposób się tłumaczyć, to nie ma szans. No niestety to jest strasznie brutalny, że tak powiem, <laughs> świat, środowisko, ale jeżeli coś wyskoczy i jest to temat pieniędzy i jeszcze temat pieniędzy związanych jak gdyby z pieniędzmi wszystkich podatników, pieniędzy państwowych, czyli każdego z nas, no to to jest szalenie ciężkie do obrony. Co by tu każdy z piłkarzy powiedział, nie wymyślił, to to się nie obroni. Fakt jeszcze, że troszeczkę te wersje Roberta Lewandowskiego, Grzegorza Krychowiaka i Czesława Michniewicza, one się rozmijają. Jak się rozmijają, no to oczywiście zaraz są em, tutaj różne formułowane różne wersje, który z nich chciał się wybielić, który chciał rzeczywiście powiedzieć prawdę. Tego nikt już nie kupi. Także jedyną, wydaje mi się, z mojej oceny oczywiście, mogę się mylić, ale tak uważam, że jedyną wersją, jaką mogliby tu przyjąć piłkarze, to po prostu wyjść albo jeden z nich, który, który powie oficjalnie, że reprezentuje wszystkich, bądź cała drużyna wysyła jednego zawodnika, pod, wszyscy podpisując się pod jego słowami, że po prostu w pewnym momencie zawalili, zachłysnęli się zupełnie niepotrzebnie, zupełnie nie na miejscu, to już się nigdy nie powinno powtórzyć, nigdy nie powinni brać w tym udziału, bo też Grzegorz Krychowiak mówi, że, że myśląc o tych piłkarzach, którzy może niekoniecznie są na jego statusie finansowym, to nie mógł jak gdyby im odebrać możliwości korzystania z tej ewentualnej premii, używając sformułowania, iż jemu życia te pieniądze do końca by nie zmieniły, natomiast dla tych piłkarzy, że tak powiem, z tego dwudziestego, osiemnastego, dwudziestego trzeciego miejsca to rzeczywiście mogłyby być pieniądze konkretne i z pewnością tak mogłoby być, tylko natomiast no z całym szacunkiem, ale co dla tych ludzi, którzy naprawdę mają życiowe wielkie problemy, piłkarzami nie są i te pieniądze państwowe, jeszcze raz powtarzam, dużo więcej dobrego by zrobiły. Także myślę, że te słowa zupełnie Grzegorzowi Krychowiakowi nie wyszły, ta formuła obrony.
I jeszcze stwierdzenia, że absolutnie nie ma tu sobie nic do zarzucenia, wcześniej podkreślając, że jest zawodnikiem jak gdyby z grona tej starszyzny, co jest rzeczą naturalną, jest prawdą, więc ma tutaj w tej strefie dużo do powiedzenia i gdzieś tej takiej stanowczości definitywnie, ewidentnie zabrakło, bo to był moment, kiedy kapitan, kiedy rada drużyny powinna reagować jednoznacznie i ucinać wszelkie takie tematy związane z kwestiami finansowymi, które płyną od, że tak powiem, państwa, od wszystkich podatników. Nigdy nie uwierzę, że to zostanie przez ludzi zaakceptowane, aby ich pieniądze zostały z, po prostu przesłane na konta piłkarzy, którzy i tak kojarzą się z fortuną. Chciał jak chciał, ale, ale tak będą piłkarze postrzegani, tak byli, tak będą, tak są i tak będą postrzegani. Tego absolutnie nie unikniemy. Także myślę, że ta kwestia finansowa w wykonaniu Grzegorza Krychowiaka absolutnie ja jej nie kupuję i tak jak mówię, to mi się kompletnie nie podobało. Natomiast ta sportowa absolutnie z perspektywy piłkarza podpisuję się pod nią, natomiast z perspektywy dzisiejszego widza, powiedzmy, i, i takiej osoby z drugiego, trzeciego, czwartego planu tego piłkarskiego świata, troszeczkę mi ona wadzi. Natomiast, żeby było jasne, Krychowiak, Grzegorz Krychowiak jest dla mnie postacią tej reprezentacji fundamentalną na dzień dzisiejszy i tego, co zrobił i tego, co robi, nadal nie wolno mu odbierać absolutnie. Krytyka tak, jak najbardziej, natomiast złośliwość, szyderstwo i tym bardziej obrażanie absolutnie nie na miejscu. Trzeci temat to kwestia samego mundialu. Mundialu takiego zimowego, powiedziałem w cudzysłowie, bo listopad, grudzień, taki przełom to raczej się kojarzy z zimą. I teraz pytanie, czy to jest dobry moment na grę w piłkę? Na Mistrzostwach Świata oczywiście. Absolutnie uważam, że tak. Okazało się, wydaje mi się, że w dużej mierze zasługą tego, iż oglądamy naprawdę kapitalne spotkania od fazy grupowej po te ćwierćfinałowe mecze ostatnie, myślę, że półfinały i finał również takie będą, to były naprawdę fantastyczne mecze. To były mecze zawodników w formie. A dlaczego są w formie? Dlatego, bo oni cały czas są w sezonie. Sezon cały czas trwa. Przecież liga się skończyła, oni z, z, z klubów ligowych zostali wyciągnięci, tydzień przerwy, w samolot pojechali, wychodzisz na boisko i gra, sprzedajesz to, co masz najlepszego. Nie ma tych wszystkich sztucznych obozów z rodziną, z przyjaciółmi, później wracamy, później jedziemy jeszcze raz, przygotowujemy się, to wszystko trwa miesiąc. Trenerzy zazwyczaj często potrafili e, trochę więcej zepsuć niż e, naprawić, kogoś przetrenować, komuś za mało, za dużo, tysiące kombinacji. Zauważcie, że te ostatnie mundiale gdzieś te gwiazdy tak nie błyszczały, natomiast tutaj wydaje mi się, że każdy z tych wielkich potrafi na siebie wziąć absolutnie ciężar gry. I moim zdaniem jest to spowodowane właśnie tym, że są w cyklu meczowym. To wszystko płynie. Każdy z zawodników woli grać, woli wyjść na boisko nawet co trzy dni, ale czuć ten mecz. Wtedy on jest, on jest w gazie, on jest w formie.
Mało jest takich zawodników, którzy powiedzą ci, że nie, ja lubię ten okres przygotowawczy, kiedy troszeczkę się biega, więcej siłowni, można popracować, jakiś sparring, jeden, trzeci, przeloty w tą i z powrotem. Myślę, że naprawdę więcej piłkarzy woli grać. Czy to się przyjmie? Mało prawdopodobne. Piłka nożna nie lubi takich drastycznych zmian. Powiem Wam więcej. Ja był, jestem nadal chyba jednym z wielkich takich przeciwników, jeśli chodzi właśnie o dotykanie takiej podstawowej struktury tych zasad piłkarskich i ogólnie dookoła całej piłki nożnej, właśnie typu Mistrzostwa Świata w zimie. Ale jednak tak jak i z warem powoli zaczynam się dogadywać. E, oczywiście dalej uważam, że robi chyba więcej złego niż dobrego, natomiast em, widzę, że nie ma już odejścia od tego systemu. Jest raczej jego ewolucja, układanie odpowiednich e, pionków, natomiast e, na tym na pewno w przyszłości będziemy musieli bazować. E, Także pięć zmian, których od początku byłem sporym przeciwnikiem, natomiast widzę, że to powoduje, iż futbol jest ciekawszy, iż te mecze w trakcie trwania potrafią się zmieniać. Ci nowi zawodnicy, a pięciu zawodników na boisku to już naprawdę potrafi dużo zmienić. To daje dużo, dużo frajdy kibicom, bo te spotkania są żywsze, te spotkania są bardziej nieobliczalne, więc absolutnie również kolejna zmiana na plus. No i teraz te Mistrzostwa Świata w zimie. Zawsze nam się kojarzyły właśnie czerwiec, lipiec i, i to była ta, ta wakacyjna frajda, ale wydaje mi się, że jeżeli patrzeć z perspektywy czysto sportowego, piłkarskiego, to ten termin wydaje się idealny. Oceniając oczywiście dopiero jedne, jeden turniej w tym wydaniu zimowym, natomiast absolutnie jest to spektakularne dla mnie, dla mnie wydarzenie sportowe i piłkarskie, bo te mecze po prostu się chce oglądać, to jest wspaniałe widowisko i moim zdaniem właśnie jednym z głównych powodów jest termin rozgrywania tego turnieju. Ciekaw jestem, jak to, jak to w przyszłości dalej będzie pracować i jakie też będą opinie na ten temat samych piłkarzy, bo myślę, że to w przyszłości będzie decydujące. Tyle ode mnie, chciałem się podzielić z Wami tymi gorącymi tematami, bo gdzieś musiałem to z siebie wyrzucić, nie mam gdzie, więc mówię do Was niezależnie ilu Was tam jest. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłych półfinałów, później finału i korzystania z życia. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Ciao!